Jest doberek. Mamy piątą trzydzieści. Nie, chyba piętnaście. Idziemy <laughs> sobie zobaczyć wschód słońca. No nic no, ciekawy pomysł. <laughs> Mamy miejscówkę, no i czekamy. Gdzieś tam zacznie, chyba tu zacznie wschodzić, ale wygląda jakby tu. Piękny Trogir o szóstej rano. Nikogo nie ma. Ziups. Wschód słońca, recenzja.
Yy, więc tak. Wolę zachody słońca, ale nie był najgorszy.
Dokładnie.
Początkowo myślałam, że będzie beznadzieja, ale jak już słońce się wyłoniło, to całkiem, całkiem.
Dokładnie, zgadzam się z przedmówcą. Był interesujący. O, tam go widać właśnie za nami. Teraz. No cóż no, zachód jakoś taki bardziej klimatyczny.
Mhm.
Panowie i panie, idziemy na <laughs> śniadanie. Witam, witamy i o zdrowie pytam. Byliśmy, gdzie byliśmy? Byliśmy na targu, lokalnym targu warzyw, owoców i orzechów. Jakaś babuszka nam dała lokalne orzeszki. Bardzo dobre. siedem euro za paczkę. Troszkę <laughs> nas e, naciągła, namówiła na orzeszka. Ale potem poszliśmy do jakiejś miłej pani Haliny, Heleny. I też bardzo miło nas obsłużyła. Powiedziała, jak wszystko wam dam, to przyjdziecie jutro albo pojutrze. No i mamy całą siatkę e, arbuza, awokado, pomidorka, mm, nektarynki.
Nektaryna.
Takie swojskie, mówiła, to zrozumieliśmy, takie jak domachi, domachi domowe jedne, a drugie takie nie ten tego, to po jednej na skosztunek.
Domaci, domaci. Lokalne.
No i pięknie, wracamy coś zjeść. Tu jeszcze po drodze mijamy oliwki. Gdzie są jakieś oliwki na drzewach? A tu nie ma akurat. O, tu są oliwki. Taka sytuacja. Taki mamy klimat. <laughs> Siema, zgadnijcie, gdzie idziemy?
No i co? Zgadzasz? Jak powiedziałeś, że na plażę, to zgadza się. No i gratulation. A coś tu ten... A widać podgląd, tylko mam okularki przyciemnione. No ogólnie luzik arbuzik, jak to mówią. Fajnie słoneczko świeci. Idziemy do morza, bo gorąco. Tu trochę zgiełku. A zaraz będziemy w centrum, to tam trochę ludzi jest. Ale już na plaży jest fajnie. Także lecimy. Potem coś rzucimy, jak wygląda plaża. No i sobie zobaczycie. Dużo samolotów tu lata, bo tam, tam mamy lotnisko, na które przylecieliśmy, z którego wylecimy z powrotem. No i co chwilę tutaj latają, ale nie przeszkadzają jakoś bardzo. Tak se leci, jakiś ciekawy samolocik, fajnie sobie zobaczyć. No i gicio. Tam jest Trogir, gdzie ta wieżyczka i tutaj dziesięć minut spacerem. Zaczynają się plaże. No i nikogo nie ma, jak widać. Tak jak Nataleczka mówiła, Trogir taki bardziej turystyczny. Ludzie przyjeżdżają pooglądać stare miasto, które jest na liście UNESCO, jak się dzisiaj dowiedzieliśmy. No ładne, ładne, ładne stare miasteczko, warto zwiedzić. No i właśnie ludzie tak zwiedzają. No i spadają pewnie do Splitu, czy gdzieś tutaj obok. A że my jesteśmy w Trogirze, to idziemy na plażę. No i nie ma za dużej konkurencji plażowej, także parę osób tu gdzieś się rozkłada, ale jak widać nie za dużo. Miejscóweczka fajna. I tutaj od razu plaża. Idziemy coś zjeść do Trogiru, polecane jakieś restauracje, oczywiście rybka, bo tutaj nad morzem trzeba zjeść fajną rybkę, jak to u nas w Polsce, tak samo w Chorwacji, także lecimy na jakiegoś fileta, najlepszy rodzaj rybki. Witam. I o zdrowie pytam. Witam, witam. Rybkę zjedliśmy i znaleźliśmy bardzo dobrą, polecaną nawet przez właścicielkę naszego Airbnb. Także sprawdzone. Jak to się nazywało? Ko- Konoba Toma.
Konoba Toma.
Bardzo fajne tutaj w takiej okolicy łódki, piękny zachód, tam troszkę wody. Także bardzo fajnie. No i wracamy. I koniec tego dzisiejszego dnia. Pewnie jakaś chillerka na T L D, jak to jest? R T L.
R T L.
R T L dwa. Samu zabawa. Takie Comedy Central w sumie. Chorwackie. Przyjaciele lecą. Dwóch i pół. Yy, co jeszcze? Tam Moderna Familia, nie?
To jest średnie.
To jest średnie, ale zawsze idzie popatrzeć. No i co? Środa minęła. Także widzimy się jutro, pojutrze. Zobaczymy, kiedy nas natchnie wena na nagrywanie.
Hej, poka głowę. <laughs> Cze. Dzień doberek, boberek. <laughs> E, witamy w czwartek, piękny, gorący, słoneczny czwartek. Wczoraj wstaliśmy na wschód słońca o piątej. Dzisiaj też e, wstaliśmy, można powiedzieć, na wschód słońca, ale sześć godzin później niestety. Także mamy jedenastą. Grzeje jak cholera, lecimy sobie coś zjeść. Tutaj outfit check. No, możesz pokazać. Zrób trzysta sześćdziesiąt. Cyk. Pięknie, ja na zielono. Spodenki krótkie, zwykłe, wszystko lniane. Żeby było pięknie, żeby nie było za gorąco. Polecam w stu procentach lniane ubrania na takie gorące. Czysty len, ewentualnie domieszka bawełny czy jakieś wiskozy. No po prostu szybko schnie, nie, nie wsiąka, nie, nie bierze tego zapachu, spocenia się. No i ogólnie jest takie przewiewne, delikatne, fajne w noszeniu. No, także widzimy się na śniadanku.
Widzimy się.
Widzimy się na śniadanku, a potem to zobaczymy, bo dzisiaj hica, także pewnie znowu wieczorem dopiero. Tutaj mamy Trogir i przechodzimy mostem zwodzonym na drugą stronę, na większy ląd. Trogir bardzo małe miasteczko właśnie na tej wyspie i jak się wchodzi, to mostem małym, i jak się wychodzi, to mostem większym, żeby dostać się na te większe lądy. Nie wiem, czy to już jest Trogir, chyba jakieś okolice Trogiru, bo na mapce Trogir to jest tylko ta mała wysepka. No ale chyba ciężko to jakoś nazwać. Idziemy na śniadanie właśnie na tą drugą wyspę, dalszą. I zjemy sobie coś pyszniutkiego. Cały Trogir. No i właśnie tu już był ten most. Tu się kończy Trogir. Tu się kończy Trogir przy tej, przy tym zameczku. I dookoła też można w pięć minut w tej i we w te przejść. Także naprawdę mała wysepka. No La Cucina, czy tam Cucina. Przepiękny wystrój tam.
La Cucina jest w Katowicach.
Dokładnie, Cucina. I z widokiem na końcówkę Trogiru i wodyczkę. Śniadanko i pićko. Siups. Tam ocenka śniadanka. Yy, no i co, Cucina? Moim zdaniem ocena mm, mm, mm. A twoim?
Bardzo dobre, smaczne.
Musisz zobaczyć, czy ci widać.
Widać.
Widać?
Widać, nie widać, widać, nie widać, nie widać, widać. E, bardzo dobre, awokado tost smaczny, awokado świeże, pomidorki koktajlowe świeże, super polecam.
Również polecam, ja miałem jeszcze z jajkiem przygotowanym perfekcyjnie. Białe białeczko, fajnie ścięte, żółtko wypływało, do tego jakaś sałata była fajna. Znaczy takie liście, co to mogło być? Coś jak, coś jak rukola, coś jak liście groszku.
Jak rukola, ale nie
Bardzo fajne, mi smakowało, tobie chyba mniej, co?
średnio.
No to mniej, ale pomidorki, wszystko świeże. Jeszcze sobie zamówiłem cappuccino, jeszcze sobie zamówiłem americano z mlekiem, jeszcze sobie zamówiłem lemoniadę, a Nataleczka fresh e, orange juice. Także bardzo dobrze. No trzydzieści dziewięć euro troszeczkę mnie zaskoczyło przy kasie, ale no cóż, za, za taką obsługę, piękne widoki i pyszne jedzonko, no trzeba swoje zapłacić. Teraz co? Gorąco jak cholera. Idziemy na lody, wracamy i przeczekujemy największe upały podczas tak zwanej siesty. <laughs> Dobrze powiedziałem?
Mhm.
Siesta! Cheesecake i Pino Pinguino. E bon appetit! Mm. Wieczorny spacer nad wodę. <laughs> Wieczorny? A, no dobra, no szesnasta taka, no ale spacer na wieczorne kąpanie, bo tam gdzieś będziemy siedzieć do osiemnastej może. Także pięknie tutaj. Tamtym mostem zawsze przechodzimy na drugą stronę i przy tym dużym budynku, chwila przybliżę. O, tam się gdzieś wcześniej kąpaliśmy. No jak na razie tam nasza ulubiona plaża, ale dzisiaj idziemy na kolejną. Jutro idziemy na kolejną, potem jeszcze tam są takie dalsze plaże, gdzieś po czterdzieści minut, także też sobie sprawdzimy. E, tu byliśmy zaraz na takiej jednej, pierwszego albo drugiego dnia. Nie, dru- no pierwszego, drugiego, bo pierwszego w sumie byliśmy o dwudziestej trzeciej, więc pierwszego takiego porządniejszego, ale jakiś syf tam był. Także nie do końca było fajnie, więc sprawdzamy dalej. I, i będziemy widzieć. No, nie ma co na jednej plaży utykać. Warto posprawdzać sobie wszystko, co można. Także jak dojdziemy, to zobaczymy jakiś fajny spocik i będziemy się schładzać, kąpciać, relaksować. dziesięć godzin później.
Taka miejscóweczka jednak. Wcześniej pokazywałem tam obok, ale tam znowu syf jakiś w wodzie. A tutaj było elegancko. No proszę Państwa, tam zaraz się zrobi piękny zachód słońca. A tu cholipka chyba będzie burza, wieje jak cholera.
De...
Proszę, demonstracja.
Dementorzy idą.
Wieje, dementorzy nadciągają. Wieje jak cholera, sprawdzimy, czy coś z tego będzie, bo dzisiaj mamy pranie zrobione. Chcieliśmy, żeby wyschło przez noc. No najwyżej wyschnie jutro, ale nie spodziewałem się takiego sztormiska tutaj. No nic, zobaczymy. Idziemy coś zjeść na początku dzisiaj. Potem idziemy na kolejną nową plażę, która jest troszeczkę dalej umiejscowiona, bo czterdzieści parę minut spacerem. I co jeszcze? A tak, no dzisiaj sobie tak wyruszamy, bo jest troszkę pochmurno. U V indeks jest niski, dzisiaj cztery, pięć, sześć. Także tutaj pamiętajcie, taka rada, żeby zawsze zwracać uwagę na U V indeks. Rada od wujka i cioci milenialsów. Pielęgnacja na twarz, S P F pięćdziesiąt zawsze, obowiązkowo. No i U V indeks tak, no siedem, osiem, dziewięć, dziesięć to już jest masakra, wtedy się kryjemy, nie pływamy, nie wychodzimy na dwór, bo was po prostu spali, zesmoży. No a dzisiaj fajnie, bo jest pochmurno, jest mniejszy U V indeks, więc można sobie chodzić, spacerować i to się nie pokrywa z temperaturą. Trzeba zapamiętać, tak? Bo może być, teraz jest trzydzieści trzy, jest gorąco, ale U V indeks, czyli no jak, jak to taka moc, moc słoneczna, ta moc słoneczna jest mniejsza, więc można sobie spokojnie wyjść, ale i tak kapelusze, lniane koszule, ubrania i S P F. Eee, no i tyle. Lecimy coś zjeść, potem się kąpiemy i odpoczywamy. Testowanie na ekranie. Jak to się nazywało? Mojito Virgin?
Virgin Mojito.
Co, jaka ocena?
Kwaśne.
Ja mam jakieś beach.
Bahamas chyba.
Bahamas. Nie Bahamas, tylko beach. Uuu, refreshing. Uhuhu.
Witam spod palemki w cieniu. Taka miejscówka dzisiaj. Pięknie, elegancko. Przejrzysta woda. I tu mamy leżaki. Siema. Teraz wam pokażę, jak przyspieszam od zera do setki. Do startu. Gotowi.
Poszedł.
Tutaj jedliśmy sobie wcześniej, tu się zaraz kąpaliśmy, to co pokazywałem. No i tak, no i co? Buta restaurant. Przepyszna. Po prostu no przecudowna. Ja jadłem. Co to mi się nie obraca? O, teraz się obraca. Ja jadłem domowej roboty ravioli jakieś. Przepyszny sosik i trufle z parmezanem na górze. A ty co miałaś? Jest twoja głowa?
E, rybę białą z
Pióre?
pire, ale z ziemniaków tych słodkich, z batatów.
Z batatów i z dyni chyba, nie? Czy tej dyni tam nie było?
Chyba tak.
Chyba trochę jeszcze było dyni.
To jest taka mini sałatka z rukoli i pomidorków koktajlowych.
Dokładniej rybka gatunku filet. Najlepsza jaka może być. Idziemy zwiedzać teraz jeszcze, bo takie bardzo tutaj jest sympatyczne miasteczko. O, tu jakieś takie... Tu jakiś taki domek z kotem.
Z kotem?
No, jakiś tam kot był. Tutaj przy górach bardzo ładnie. O, i tam widać wieżyczkę. Malutkie miasteczko. Co chwilę tu właśnie przy morzu są jakieś takie portowe miasteczka, bo widać, że tu jest pełno łódek, żaglówek i jeszcze jakichś innych rodzajów, których w ogóle nie znam. O, tutaj jest kotek. Pięknie, bardzo przyjazne, bardzo fajne kociuszki, bambuszki. No i co, idziemy jeszcze do Trogiru znowu, do lodziarni, także stamtąd nagram, bo yy, teraz chcemy co chwilę, czy codziennie nawet w sumie nie co chwilę, codziennie skoczyć na gałkę lodów, bo mają bardzo dużo smaków, dziennie się zmieniają, są przepyszne, więc chcemy sobie dziennie chodzić i brać po jednej e, przepysznej gałce. Czy
Zrobiłam zdjęcie takim babcią siedzącym w jednym miejscu i po drugiej stronie dziadkiem.
granaty na ogródeczku. No i to jest życie. Całe drzewo z granatami. Nawet w sumie nie wiedziałem, że tak to rośnie, ale jak rośnie, to git.
Tutaj oliwki i winogrono pyszne. Widać stąd coś? Widać. No i fajne. Takie małe poletko, nie? Przy, przy domku. I starczy. No tutaj jeszcze trochę tego jest, ale to już chyba od kogo innego.
Kinder Maxi.
I pana grana.
Dobry.
Piękne pole pomidorowe. Tutaj piękne pomidorki, tam w oddali, przybliżę. Tam papryczki. Tam widzieliśmy, że papryczki rosną fajne. A tu wybraliśmy się na zachód, na taką miejscówkę. O, no nawet dobrze to wygląda. No nie udało nam się zobaczyć zachodu, już jesteśmy na tak zwanym pozachodziu. No ale cóż zrobić, byliśmy jeszcze w mieście, potem kupiliśmy pizzę. No i teraz podziwiamy zachód po zachodzie, tak zwane właśnie, tak jak powiedziałem. I piękne e, pomidorkowe pole. Zobaczcie, jak się ciągnie, no rewelacja, rewelacja. Tu znowu też papryczki już dojrzałe niektóre. To jest po prostu, to jest piękna sprawa. Co tutaj się dzieje? Tutaj o. Przecudowne. A tam widok na całą pulę. Ja jaką pulę, ty? Puli to my byli rok temu. Na Trogir. Tam Trogirek. A to figi. Drzewko figowe ktoś ma na posesji fajne. No i elegancko. Winogrona gold na płocie. Pip. Aha, kolacyjka już gotowa. Usmażona. No i... Kuźwa, co to jest? Tył? Nie, przód. O, margarona. Klasyczna pan. I wszystko no. Jemy kolację. Idziemy spać. Widzimy się jutro. Do zobaczyska. Dzień dobry. Sobota. Godzina czternasta. Jesteśmy w Trogirze. Kawa zamówiona. Dwie kawy zamówione. Nataleczka nawet sobie wzięła iced coffee. Yy, jeszcze kanapki. To będziecie widzieć, jak przyjdą. No i dzisiaj plan jest taki, że idziemy znowu na nową plażę. Na kolejną wyspę. Za Trogirem. My mieszkamy na jednej. Potem jest Trogir. A potem jest jeszcze jedna wyspa. No i tam sobie dzisiaj popływamy, sprawdzimy tą plażę. Strasznie gorąco, dlatego trzeba się schłodzić. No i mija kolejny dzień. Cappuccino, ice latte i jakieś cortado.
Zimne. Nie mocno kawowe, więc dobrze.
O, a kawo, kawowe czy karmelowe?
Ale nie mocno kawowe, słabo karmelowe też.
A. A, no, czyli ni w pięć, ni w dziesięć, no ale może być.
Ujdzie.
Witam, witam. Eee, nie pytam.
I o zdrowie pytam.
<laughs> Kawusia Speciality. Przepyszna, no przepyszna po prostu. I tutaj, i w tym Tinalu wcześniej. Teraz jesteśmy w Balinie. Szok, nigdy nie piłem lepszej kawy. No i co, robimy? Test smaku. Poczuszku. <laughs> Rewelacja. Cheesecake. Polewa ciasteczko blueberries, a druga mocno czekoladowe. Pyszne? Mua.
To jest ciastko, karmel, czekolada.
Champs-Élysées.
No twist.
Ciastko, karmel, czekolada. No, to zajadamy się. A, jeszcze przy okazji możemy pokazać. Taką muszelkę kupiliśmy piękną. Jakaś dziewczynka siedziała, sprzedawała. Podobno na, nie możemy wziąć do domu, Natalia mówi, także no nic, zostawimy może babeczce od mieszkania. Ale albo do wody wrzucimy, oddamy po prostu do natury.
Do wody wrzucimy.
Ale bardzo fajnie, tak się cieszyła. Za dwa euro sprzedawała, dostała piątkę. Jeszcze trzy razy się pytała, nie? Tak po angielsku pięknie, czy na pewno? No na pewno, no oczywiście trzeba wspierać młodych przedsiębiorców. <laughs> No, ale nie, bardzo fajne muszelki, duże, małe miała. Super, no tylko naprawdę szkoda, że nie można wziąć. Na pewno? Mi się trzeba przeczytać, ale dziwne by to było. Chociaż no jakby było w walizce. No nic, zobaczymy. Najwyżej oddamy do natury. Zip.
Ładną mam torbę?
Ładno. Concept Store Trogir.
Śmierdzi sikami.
No nosami zaraz wlecisz.
Co robisz?
Odpoczywam, czekamy na zachód słońca. Idziemy zjeść jakieś frytki, garlic bread. Bo jeszcze mamy półtorej godziny do zachodu słońca, a co po niektórzy tu chcą zostać na zachód słońca.
Guilty.
Nie umiem tego keczupu urwać.
Powiedz ci. Czołem. Mamy już frytki i garlic bread. Powoli.
Miejsca, miejsca w pierwszym rzędzie.
No i czekamy jeszcze ile z godzinę chyba, co?
Piękni my.
Piękni my, milenialsi. Pozdrawiam z wakacji. A jeszcze garlic bread. Skosztuję na wizji. Frytki takie. Frytki takie tłuszczowe trochę, co? Ani nie przysmażone. Zresztą zobaczcie sami. Takie bladziochy, nieprzysmażone. A garlic bread pachnie. Pachnie pięknie. A smakuje? No taka bułeczka nawet dobra. Ale nie smakuje w ogóle czosnkowo. No a co zrobisz? Taki mamy klimat. Oddajemy naszą muszelkę za pięć euro do natury. Proszę, czyń honory.
Myślałam, że mam brudzoną.
A no też możesz. Czekaj. Dobra, i zmieniam kadr. Gdzie będzie leciała? Tutaj, gdzieś blisko. Tutaj, no.
No coś wyłowi zaraz.
Żeby, żeby było widać. Nie, krab ją wyłowi.
Mhm. Trzy, dwa, jeden.
Tu?
A, uciekł.
Uciekł? Po zachodzie o dwudziestej pierwszej do domu. Takim poboczem. Ani z jednej, ani z drugiej nie ma chodnika. A ja nagrywam. Także to jest dla potomnych. Jakby nam się nie udało, no to pozdrawiamy was. Porównanie Trogiru. dwudziesta pierwsza z ostatnią szóstą rano. Jak widzicie, macie idealne porównanie z tym, co ostatnio się tutaj działo o szóstej, czyli nie było nikogo, a z tym, co jest o dwudziestej pierwszej, czyli jest mnóstwo ludzi. Także mam nadzieję, że was... A gdzie jest Patryk? <laughs> Zgubiła się. Mam nadzieję, że was przekonałem, że warto wstać, ale sobie na spokojnie pozwiedzać i porobić zdjęcia. Jesteśmy po zakupach w Konzum na kolację i na jutrzejsze śniadanko. No i tyle, po prostu idziemy spać. Widzimy się jutro w niedzielę. Jeszcze <laughs> robi się ciasno trochę. Jeszcze parę dni i lecimy nazad.